Cześć, witam was w kolejnym odcinku recenzji gier o drugiej w nocy równo. E, nie mogę spać, bo problemy boli mnie, nieważne. Dzisiaj mamy recenzję gry Call of Duty e, Black Ops dwa z dwa tysiące dwunastego? dwa tysiące dwunastego roku. Tak się zastanawiałem, co mogę dodać na temat tej gry i nie wiem, no to jest kolejna gra z cyklu Call of Duty, więc nie wiem, jak ta recenzja pójdzie, bo to samo będę gadał, co przy... E, tu teraz pokażę, pierwszej części. A jak wiecie, pierwsza część bardzo mi się podobała. Jest naprawdę bardzo fajną grą. Czy druga jest tak samo dobra? Ludzie mówią, że nie, a moim zdaniem... Hmm, jest... Mi się wydaje, że równy poziom. No jak dla mnie, no te Call of Duty gry się w sumie niczym nie różnią, są po prostu spoko. Ta część, jak pierwsza, też się dzieje trochę w zimnej wojnie, ale już tylko trochę, bo e, miesza z, jak to się nazywa, z przyszłością. I w zimnej wojnie oczywiście dostajemy swoje tam, z tamtych czasów misje, mamy tam e, te swoje broni i tak dalej. Jest e, taka, taka misja taka fajna na koniu. Wam powiem, właśnie trzeba przyznać, że lokacje w tej grze są otwarte. E, nie ogromnie, ale że możemy nie jeden korytarz, ale mamy parę tam e, przejść do jednej drogi, więc jednak to jest coś fajnego. Czy jak mówię, misja na koniu, no to jest tam duże pole, po którym możemy sobie chodzić i biegać i strzelać, tak? Ale mnie boli, nieważne. Eee, I tak, gra. Eee, misje nowoczesne są. Eee, wam powiem, spoko. Mamy e, karabiny z różnymi e, celownikami, laserami, e, że możemy strzelać przez ściany jak w, e, w Resistance. E, mamy jakieś e, pistolety z w ogóle, które się strzela w sumie jak z maszynówki, e, jakieś super takie snajperki, które super mocą musimy jakoś naładować. E, mamy też, możemy z dronów korzystać, e, powiedzieć tam i strzelaj do tego drona. E, jest trochę misji skradankowych, ale to jest taka skradanka, że idziemy z tym, z naszym gościem i on mówi: weź się tu iść, tutaj się zakraść, tutaj temu poderżnij gardło i dalej, tutaj się schowaj za krzakiem. Standardzik. Więc tutaj nie ma nic takiego, chociaż trzeba powiedzieć, sceny niektóre z nożem są dosyć, trochę są brutalne te jakieś tam egzekucje, czyli na tam jakieś sprawy. Wracając do co jest nowoczesności, oczywiście jakieś super czołgi, czy inne jakieś Wieżyczki. E, mamy też, e, zapomniałem. E, no nieważne, może potem e, mi się przypomni. I ja wam powiem tak, wiem, że w grze jest tak kampania, multiplayer, gówno mnie on obchodzi, tryb zombie, tryb zombie chwilę siedziałem, taki, <laughs> taki sam jak był, no. Nie, nie ma tutaj w ogóle e, szału nad tym, e, tak wam e, powiem. Muzycznie, muzycznie gra jest e, spoko. E, muzycznie, bo Call of Duty ma zawsze taką samą muzykę, no epickowe utwory, więc zawsze się sprawdzają. Właśnie epickość, ta gra jest bardzo epicka. Mamy oczywiście w przyszłości takie super, takie wiewiórkowe, mm, nie paralotnie, ale wiecie, że jak lecimy, to jak wiewiórka, takie mamy stroje i po prostu, no robi to też tam różne wrażenie, czy tam jakieś z kotwiczką oczywiście, mamy też przy skradance czasami takie bardziej szpiegowskie trochę misje, że musimy kogoś podsłuchać takimi super noktowizorami, czy co to tam jest. W grze są akcje naprawdę, które są mega, mega dobre, z, z, pod koniec już zawalają się budynki, <laughs> to jest już e, mega, mega poziom. Też są misje latane, samolotowe. E, w grze, grze, grze jest e, też e, sorry, że ja tutaj tak bełkoczę, ale no mówię trochę, no źle się czuję, a nie miałem kiedy nagrać i to jest właśnie e, błąd ogólnie, no ale no, no trudno, no to, to się żyje, <laughs> e, jak to mówiła Molesta. E, I w sumie w grze graficznie, graficznie gra jest z dwa tysiące dwunastego, czyli no już tak powoli wchodzimy, za rok tam chyba wtedy wychodziła już tam nowa generacja konsol, a gra wygląda bardzo dobrze, postacie są bardzo detaliczne, e, lokacje są bardzo, bardzo e, ładne, naprawdę te wszystkie, jakiś deszcz, efekty świetlne, naprawdę bardzo, bardzo mi się to ogólnie e, podobało. W grze są przerywniki takie, że misje w stylu Tower Defense, yy, znaczy coś takiego, że o tutaj postawimy wieżyczkę, yy, tutaj jakiegoś drona wystawimy i o tutaj yy, chronimy się na jednej tam lokacji. Takie ala multiplayer, tylko że nie przez sieć. Na całe szczęście, że to jest opcjonalne, bo jak tak, to bym wywalił tą grę do kosza <laughs> za to, bo tak to, no nie podobały mi się takie główienka ogólnie, no co ja tutaj ja będę e, kłamał. Eee, I w sumie co tu można dalej jeszcze powiedzieć o tej grze? No w sumie to chyba jest tyle.
E, gra jest moim zdaniem chyba na tym samym poziomie, albo leciutko mniej niż pierwsza część. Ale nadal jest to naprawdę bardzo fajny F P S, taki chwytasz tą grę i czujesz, czujesz, że masz takie takiego luksus w sobie, takie coś z najwyższej półki taką grę. I się naprawdę tutaj fantastycznie strzela, jest to naprawdę super, każdy karabin e, ma przyjemny strzał, taki odrzut, naprawdę multum jest różnych tam pukawek, broni, e, no naprawdę tego jest mnóstwo, mnóstwo. E, ogólnie w przyszłości, e, e, przyszłość sama w grze jest e, ciekawie ukazana, ona się dzieje chyba w dwa tysiące dwudziestym piątym, coś takiego, e, więc e, mi się wydaje, że to, co jest w tej grze, to wojsko to ma ohoho, jeszcze, jeszcze więcej, co tam muszą mieć, bo co i w dwa tysiące dwunastym, co niby tu pokazują, znaczy tam, no ogólnie jak produkowali tą grę w dwa tysiące dwunastym, to jakie tam rzeczy już mieli, a jakie dzisiaj powinny, ptrz, wybuchają głowy, tam w ogóle jakieś jetpacki z w ogóle jakimiś e, wibratorami, <laughs> nieważne, już bez takich głupich jakichś tekstów. Więc to by chyba było na tyle, no wymieniłem wszystko, co ta gra ma w sobie, jest po prostu dobrym sequelem, jak najbardziej. Mi się ogólnie bardzo fajnie w to grało, bardzo podobało. A i grę przejdziecie bez, bez tych opcjonalnych jakichś sześć godzinek, coś takiego, no standardzik, no tutaj, tutaj e, myśleliście, że Activision coś tutaj wyczaruje jakiegoś. Pomyliliście się. I tutaj są też sławni aktorzy w ogóle, jak na przykład Tony Todd, e, czyli Candyman, i ogólnie jest fajnie też. Nieważne, coś jeszcze chciałem powiedzieć. E, więc e, tak, e, mam tutaj już dwa Black Opsy za sobą. E, bardzo fajne. Pozostaje Black Ops trzy, ale nie na starszą generację wyszedł bez single playera, co dla mnie to jest po prostu e, niewarte czasu, e, po prostu, e, a nie mam dostępu do tych nowogeneracyjnych czy nowogeneracyjnej wersji, ale spokojnie, mam jeszcze tu trochę tego. Chociaż to jeszcze nie jest wszystko, bo jeszcze gdzieś mi się tam World at War zapodziała, tu mam Ghosta, jeszcze mam, mam trylogię Modern Warfare. Jeszcze jest z tych takich nowocześniejszych, takich co na siódmą generację konsol, to jeszcze mam tak jakby trzecią, no Call of Duty trzy, ale to już takie, no na Wii mam. To jeszcze też mi się podobało.
I w sumie nie wiem, co jeszcze. Advance Wars nie mam, jeszcze trzeba będzie skołować gdzieś. No i tam zobaczymy ogólnie jak z tymi Call of Duty'ami. Jak na razie te dwa mi się naprawdę podobały, solidne, bardzo fajne strzelanki. Na razie przechodzę pewną grę na Game Boy Advance, więc zobaczymy, co to będzie. Odcinka nie przedłużam, bo się źle czuję i nie mogę spać i ogólnie jest mi smutno. <laughs> Jest źle, nie będę już mówił co, żeby tutaj nie na jakieś okropne tematy jakieś wjeżdżać. No ale no... Zobaczymy się za jakiś czas ogólnie i nie chcę przedłużać tego odcinka jakimś bełkotem, bo to takie y, e, e, słuchać to takie nieprzyjemne, tak mi się wydaje ogólnie. E, więc co, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę, do następnego odcinka e, i cześć. Czy ja na pewno o czymś zapomniałem? Chyba nie. No i za jakiś czas lista tam e, najbrutalniejszych slasherów albo gier. Zobaczymy, co walnie, walnę pierwsze, albo horrory thriller oczywiście, bo to jak najdzie mi ochota, to oczywiście któryś z tych pomyślę sobie bang. Tutaj, tutaj sobie teraz wykorzystam, więc to było na tyle. Dziękuję za uwagę, do następnego odcinka i cześć. A i wiecie, że ta maska krzyku, która jest za mną, to Ghostface trafi do Mortal Kombat? Jeszcze tutaj na chwilę, to jest tak debilny pomysł. Jak, jak? Przecież on ma tą kosę taką małą, to ja mam tutaj... To ja mam tutaj taką samą kosę, taką... I on ma robić mega super fatality, gdzie postacie są rozrywane na pół magicznymi mocami. No dla mnie to jest takie debilizm. Obcy się świetnie sprawdził, Jason też, Leatherface fajnie, Predator też, ale no... A, czemu nie dodadzą Wiktora Crowleya? To jest tak fantastyczny pomysł. Pomyślcie na tym, to by było w... eksplozja i bym grał, grał, grał. Nawet Rambo już fajnie, <laughs> fajnie, fajniejszy pomysł, a Rambo się fajnie gra, no to fajnie, chociaż Robocopem mi się nieprzyjemnie gra, ale no, kiedyś trzeba porozmawiać trochę więcej na temat gier Mortal Kombat, ale dobra, bo tutaj moja mała opinia wyszła, bo moim zdaniem pomysł Ghostface'a do tego jest kompletnie słaby, no i nie wiem, nie wiem. Ogólnie nie przepadam za to, <laughs> wiecie, marką, chociaż sam strój Ghostface'a lubię, nie mogę powiedzieć, ale no nigdy jakoś krzyk mi się nie kojarzył z horrorem, po prostu thriller. Znaczy, w sumie większość slasherów to są thrillery, tylko że niektóre mają dodaną brutalność i gore w sobie mega. Dlatego jest horrorem. No. A wiadomo, może też na, wychodzą na stare lata i to jest takie przyzwyczajenie, że to trzeba dać w, w horrorach, tak mi się wydaje. Dobra, kończę, to było na tyle, dziękuję za uwagę, do następnego odcinka i rzucam momotowem. <laughs>